Witam Państwa, oglądacie Podziemną T V, w której staram się prostować kłamstwa i niedorzeczności serwowane nam codziennie przez media oraz władze na temat gospodarki i ekonomii oraz funkcjonowania państwa. Dzisiaj w południe na jednym z największych polskich portali internetowych na stronie głównej trafiłem na artykuł zatytułowany Polacy skazani na biedę, znak zapytania, którego nie można zostawić bez komentarza. W pierwszych słowach artykułu czytamy: Niemcy za roboczo godzinę dostają średnio sto czterdzieści cztery złote, Francuzi sto dwadzieścia pięć, w Singapurze pracownik otrzymuje siedemdziesiąt sześć złotych, a w Polsce tylko dwadzieścia pięć złotych. I dalej, niedawno amerykański serwis finansowy dokonał analizy, z której wynika, że polskie zarobki po dwudziestu latach kapitalizmu są na żenująco niskim poziomie, a polski pracownik zarabia jak w trzecim świecie. Po pierwsze, chciałem zwrócić Państwa uwagę na to, że jest tu powiedziane wprost, że wbrew temu, co codziennie mówią nam media i codziennie próbuje nam wmówić władza, Polska nie jest w czołówce europejskich krajów rozwijających się. Polska nie jest zieloną wyspą, Polska nie jest krajem, który się na tle sąsiadów jakoś dobrze rozwija, czy też oparł kryzysowi. Jest powiedziane wprost, że Polska to jest republika bananowa, że zarobki w Polsce na poziomie dwudziestu pięciu złotych za godzinę to są zarobki na poziomie krajów trzeciego świata. Po drugie, nie wiem skąd te liczby były wzięte, ale zwracam Państwu uwagę, że dwadzieścia pięć złotych na godzinę, które podobno średnio zarabiają Polacy, to by oznaczało miesięcznie zarobki rzędu czterech tysięcy czterystu złotych. Proszę sobie samemu odpowiedzieć na pytanie, ilu z Państwa, ile, jaka część społeczeństwa myślicie Państwo, że zarabia takie pieniądze w Polsce dzisiaj? A przypominam, że to są zarobki według artykułu, to są zarobki na poziomie krajów trzeciego świata. Po trzecie, pada tam takie zdanie, że po dwudziestu latach kapitalizmu w Polsce zarobki są na żenująco niskim poziomie, sugerując oczywiście, że to jest, nie wiem, nasza wina, że coś źle robimy, że mimo kapitalizmu nasze zarobki są ciągle żenujące, czyli że co mało pracujemy i tak dalej. Takie są, tak tyle to zdanie sugeruje tak naprawdę. Proszę Państwa, zarobki w Polsce są na żenująco niskim poziomie i polskie społeczeństwo jest biedne po dwudziestu latach rządów pookrągłostołowego układu partyjnego, który jest dzisiaj szczelnie zabetonowany, dlatego, że ta kasta polityczna coraz więcej pieniędzy nam, Polakom, odbiera, między innymi w podatkach. To jest powód naszej żenującej biedy w kraju, a nie to, że my, Polacy, nie potrafimy sobie poradzić w takich warunkach jak kapitalizm, które, którą to rzecz sugeruje to zdanie. Następnie w artykule znajduje się informacja, że w zestawieniu tych trzydziestu krajów Polska zajmuje przedostatnie miejsce i wyprzedzają nas między innymi Czesi, Słowacy, Estończycy czy Węgrzy. I ten akapit kończy się takim oto zdaniem, cytuję: co ciekawe, najniższa polska krajowa, chodzi o płacę minimalną, przypuszczam, w porównaniu z nowymi członkami Unii Europejskiej nie jest wcale taka tragiczna. Jest wyższa, uwaga, niż w Słowacji, Czechach, Węgrzech, Estonii, Litwie, Rumunii czy Bułgarii. Szanowni Państwo, jeżeli płaca minimalna w Polsce jest wyższa niż w tych wszystkich krajach tam wymienionych, które mimo to jakimś cudem są od nas bogatsze, to znaczy ludzie tam więcej zarabiają, mimo niższej płacy minimalnej niż w Polsce, No to sami sobie Państwo odpowiecie, dlaczego tak jest. Bo autor artykułu zdaje się sugerować, że to jest jakaś anomalia, ciekawostka, że jak to Polska jest biednym krajem, ale na szczęście nie mamy tak źle, nie jest tak tragicznie, bo płaca w Polsce jest wyższa niż w tych wszystkich krajach, które są bogatsze. Tymczasem to nie jest żadna anomalia, ani cud gospodarczy niewyjaśniony, ani ciekawostka, tylko jest to żelazna i prawdziwa zależność przyczynowo-skutkowa. To właśnie polskie społeczeństwo dlatego jest biedne od tych krajów, które tam są wymienione, że mamy wyższą niż w tych krajach ustawową płacę minimalną i wyższe koszty pracy. To oznacza oczywiście mniej miejsc pracy, dlatego polskie społeczeństwo jest biedne, bo im mniej miejsc pracy, tym ludzie są gotowi za mniejsze pieniądze pracować, dlatego że innej pracy mogą nie znaleźć. I to jest przyczyna biedy Polaków. Poza tym przypominam, że w płacy minimalnej ustawowej nie chodzi o to, ile pracownik dostaje na rękę, tylko o to, ile pracodawca musi płaci, zapłacić za takiego pracownika, za pracę takiego pracownika i płaci on dużo więcej niż pracownik dostaje do ręki. Pracownik dlatego dostaje tak mało do ręki, że większość z tego zabiera aparat państwa. Dla przykładu, i żeby trochę się oderwać od tej płacy minimalnej, bo tak, jest, bo tak samo jest w przypadku każdej innej umowy o pracę, jeżeli pracodawca płaci za pracę pracownika powiedzmy około cztery tysiące czterysta złotych, to pracownik z tego dostaje do ręki tylko około dwa i pół tysiąca złotych. To dlatego dostaje tak mało do ręki, że prawie połowę z tego zabiera aparat państwa. Krótko mówiąc, jeżeli w krajach sąsiednich ludzie zarabiają więcej według tego zestawienia, to nie pomimo tego, że tam jest płaca minimalna niższa, tylko właśnie dlatego, że tam ustawowe minimalne koszty pracy są mniejsze. Taka jest prawdziwa zależność przyczynowo-skutkowa w tym przypadku. Dalej w artykule czytamy między innymi, że z raportu G U S wynika, że szesnaście procent polskich rodzin żyje poniżej granicy ubóstwa, że sześć i pół miliona rodaków zmaga się z biedą oraz brakiem pieniędzy. Prawie trzydzieści jeden procent Polaków przyznaje, że z trudnością uda im się przetrwać za otrzymaną pensję cały miesiąc. Co czwarty zapytany nie ma pieniędzy na wizytę u lekarza. czterdzieści dwa procent gospodarstw domowych nie jest w stanie bez kłopotu pokryć niespodziewanych wydatków rzędu pięćset złotych. Oraz że dane pokazują, że ponad osiemset tysięcy osób zarabia tylko pensję minimalną, a około siedemdziesiąt procent z ogólnej liczby pracujących zarabia mniej niż średnia krajowa, czyli około dwa tysiące sześćset złotych netto. Szanowni Państwo, siedemdziesiąt procent osób pracujących w Polsce zarabia mniej niż średnia krajowa według tego zestawienia. To jest dwa tysiące sześćset na rękę. Ponownie, nie wiem skąd te wcześniejsze liczby, że w Polsce zarobki są na poziomie dwudziestu pięciu złotych na godzinę, które są zarobkami z krajów trzeciego świata, skoro dwa tysiące sześćset na rękę to jest czternaście i pół złotych na godzinę w przeliczeniu. I przypominam, że siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt procent osób w Polsce tyle nawet nie zarabia.
Proszę Państwa, to właśnie do tej grupy, do tej większości Polaków, która tu była wymieniona przed chwilą w tym artykule, którzy żyją od pierwszego do pierwszego, którzy nie zarabiają nawet średniej krajowej, którzy mają trudności z wyżyciem przez miesiąc za pensję swoją, do tych wszystkich z Państwa jest kierowany głównie mój program, tak naprawdę i te nagrania. Dlatego, że jesteśmy wszyscy oszukiwani codziennie co do rzeczywistych przyczyn naszego ubóstwa i naszej niezamożności. Nie ma innych powodów naszej biedy jako społeczeństwa niż to, że tak dużo jest nam odbierane z tego, co my wypracowujemy. Robi to przede wszystkim aparat państwa, odbierając nam prawie połowę z tego, co pracodawca nam płaci. Pracodawca na przykład płaci za naszą pracę cztery tysiące czterysta około, a my z tego dostajemy tylko dwa i pół tysiąca do ręki. Z tego, co dostajemy do ręki, musimy jeszcze zapłacić podatki pośrednie, czyli V A T i akcyzę głównie, z których to głównie składa się budżet tak naprawdę, w osiemdziesięciu procentach prawie wpływy podatkowe do budżetu to są wpływy właśnie z podatku V A T i akcyzy. I my te wszystkie musimy podatki zapłacić z pensji tak zwanej netto. Kupując cokolwiek w sklepie czy gdziekolwiek indziej, płacimy przeważnie podatki pośrednie, V A T i akcyzę. Po drugie, aparat państwa zabrania nam działać, pracować, zarabiać pieniądze bez swojego zezwolenia, bez zalegalizowania takiej działalności, a takie zalegalizowanie swojej działalności oczywiście wiąże się przede wszystkim z kosztami, jakie musimy ponieść na dzień dobry. Czyli jest to kolejny sposób na odbieranie nam pieniędzy. To tyle perfidny sposób, że nie tylko odbiera pieniądze tym, którzy się zdecydowali zalegalizować i, i działać mimo tych wszystkich przeszkód i kosztów, natomiast ogromną część ludzi zniechęca i nie pozwala im w ogóle wystartować z jakąkolwiek własną działalnością legalną, zarobkową. Dlatego są skazani na poszukiwanie tak zwanych miejsc pracy, które, jak już wiemy, są tak naprawdę w Polsce luksusem. Koszty pracy są tak wysokie, że miejsce pracy jest dzisiaj luksusem tak naprawdę dla pracodawców. Dlatego pracy jest tak mało i dlatego praca jest tak słabo płatna. Trzecim najważniejszym powodem naszej biedy są nieuczciwe praktyki lub, jak kto woli, zalegalizowana kradzież, yy, której dopuszcza się na całych społeczeństwach świat wielkich finansów, krótko mówiąc. Mam na myśli cały współczesny system bankowy oraz tak zwane rynki finansowe. Temu zagadnieniu poświęcę jeszcze osobno niejedno nagranie, natomiast w największym skrócie chodzi o to, że świat wielkich finansów może legalnie kreować, produkować, tworzyć dosłownie pieniądze, podczas dla całej reszty społeczeństwa jest to oczywiście zakazany proceder i byłoby to uznane za nielegalne. I czwartą z tych rzeczywistych i najważniejszych przyczyn naszej biedy jako społeczeństwa, jako obywateli naszego kraju, jest to, że bogactwo, oczywiście bogactwo, dobrobyt czy dostatek, jakkolwiek to nazwiemy, bogactwo to nie są pieniądze, tylko to, co za pieniądze możemy sobie kupić. I im większa część społeczeństwa tworzy to, co nazwiemy w tym momencie bogactwem, czyli wszystkie te rzeczy, których potrzebujemy, które chcemy sobie za pieniądze kupić, tym cała grupa, całe społeczeństwo jest bogatsze, bo ma więcej tego dobra, tych dóbr do podziału. Natomiast im większa część społeczeństwa zamiast tworzyć to, co jest nam potrzebne, robi rzeczy zupełnie zbędne, których na przykład wymaga jakiś urzędnik, poświęca się biurokracji, czy też spełnia biurokratyczne wymogi, przerzuca pieniądze z konta w kont, na przykład właśnie a propos rynków finansowych i całej giełdy. Krótko mówiąc, im większa część społeczeństwa nie tworzy bogactwa, tylko je konsumuje, bo przecież wszyscy musimy jeść, w coś się ubrać, gdzieś mieszkać, czymś jeździć i tak dalej. Więc im mniejsza, im większa część społeczeństwa nie bierze udziału w tworzeniu tego, co nazwiemy bogactwem prawdziwym, tym oczywiście tego bogactwa, którym całe społeczeństwo musi się w jakiś sposób podzielić, jest mniej niż by było, gdyby większa ilość społeczeństwa brała udział w jego tworzeniu. Nie ma, proszę Państwa, innych przyczyn naszej biedy. Proszę nie wierzyć mediom, proszę nie wierzyć politykom, no bo krótko mówiąc, wprowadzają nas codziennie w błąd tak naprawdę. Wracamy do artykułu. I akapit ten kończy się zdaniem, czy i jak wobec tego można zwiększyć nasze krajowe zarobki? Pada odpowiedź: przez wzrost gospodarczy i szybką poprawę wydajności pracy. Proszę Państwa, i to jest najważniejsze zdanie w tym artykule. To jest sedno całej manipulacji, jakiej jesteśmy bez przerwy poddawani. Mianowicie utrzymuje się nas wszystkich w przekonaniu, że Polska jest biednym krajem, a my jesteśmy biednym społeczeństwem dlatego, że mamy albo za mały wzrost gospodarczy, albo za mało pracujemy, albo pracujemy za mało wydajnie. Krótko mówiąc, ci, którzy są odpowiedzialni za to, że tak dużo jest nam odbierane z owoców naszej pracy, mówią nam bezczelnie prosto w oczy: weźcie się do roboty, bo za mało i źle pracujecie. Proszę Państwa, to jest bezczelne łgarstwo, to jest hipokryzja. My od wielu, wielu lat notujemy wzrost gospodarczy. Podobno nawet jest on lepszy niż w innych krajach europejskich. My od wielu, wielu lat również zwiększamy wydajność naszej pracy i od wielu, wielu lat pracujemy ciągle coraz więcej. Prawda jest taka, że wszystko to, co wypracujemy, jest zagarniane sposobami, o których Państwu przed chwilką wspominałem, przez pewną grupę ludzi, która żyje z tego, że tak, a nie inaczej urządzony jest nasz kraj. W ostatniej części artykułu pada takie zdanie, znowu jako ciekawostka zaznaczam, że w ubiegłym roku statystyczny Polak przepracował tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć godzin w roku, podczas gdy nasi zachodni sąsiedzi zaledwie tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt siedem. Ba, nawet słynący z pracoholizmu Japończycy przepracowali tysiąc siedemset dwadzieścia dziewięć godzin. Proszę Państwa, z tych danych wynika, krótko mówiąc, że W naszym pięknym kraju my, Polacy, pracujemy najwięcej, a przynajmniej bardzo dużo, i jesteśmy najbiedniejsi. Wnioski proszę wyciągnąć samemu. Myślę, że nie trzeba być profesorem Kieżunem, którego w tym miejscu bardzo serdecznie pozdrawiam, żeby na podstawie suchych danych stwierdzić, że Polska jest krajem skolonizowanym, tak jak kraje trzeciego świata, bez mała. Ale przecież do tego nie potrzebna danych statystycznych. Każdy z nas doskonale o tym sam wie, jak ciężko musi pracować i jak niewiele z tego ma w Polsce. I to jest, proszę Państwa, najlepszy dowód na to, że wszystko, albo <laughs> ogromna większość z tego, co nam mówią politycy i media, to jest po prostu jedna wielka ściema, mówiąc kolokwialnie. Jesteśmy wprowadzani w błąd codziennie i z każdej strony, po to tylko, abyśmy nie zorientowali się, jakie są prawdziwe przyczyny naszego ubóstwa w naszym własnym kraju, w naszym domu tak naprawdę. I po to stworzyłem ten kanał, żeby chociaż spróbować obronić się przed zalewem tej zakłamanej, medialnej i politycznej propagandy, którą jesteśmy codziennie atakowani niemalże z każdej strony, a która ma nas tylko i wyłącznie uśpić i ukryć przed nami rzeczywistość. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału i do rozpowszechniania tych nagrań w sieci, do dzielenia się nimi ze znajomymi. Tylko tak one docierają do widzów, do Państwa. Jednocześnie przypominam o istnieniu profilu Podziemnej T V na Facebooku i na Twitterze. Jeśli Państwo używacie tych narzędzi, gdybyście chcieli się tam podpiąć. I chciałem Państwu bardzo podziękować za Wasze wsparcie finansowe. W ostatnim tygodniu liczba osób, czy też wpłat, bo tak to właściwie liczyłem, prawie się podwoiła. Do wczoraj osób wpłacających, czy też wpłat zarówno na konto bankowe, jak i w systemie PayPal było łącznie już ponad czterysta osób. Także bardzo Państwu dziękuję. Mam nadzieję, że kanał będzie się rozwijał i do zobaczenia wkrótce.